Wygrać na patchu trzy trzy pięć A, ponieważ
Jest to wersaw, który jest przesadzony.
posiadam skilla, który, <laughs> który sprawia, że jestem nieśmiertelny przez parę sekund, a przez ten czas, a przez ten czas nie muszę się koniecznie healować, wystarczy, że zadaję damage, bo mam też spell, który w ciągu jednego kliknięcia daje mi full życie i chyba pół many.
Ja pierdzielę.
Także Hand of Protection to chyba było coś w tym stylu. Hand of Life może. Nie pamiętam już.
Frajer. <clears throat> Łupaj go, yeah.
Coś mi się spierdzieliło.
To znaczy?
Dobra, nieważne. Jak biegnę do przodu, to kamera mi się trochę <laughs> obraca w jakąś inną stronę.
A ten frajer czego tu chce?
Nie wiem, o co chodzi.
Może chce mięsko? Ty przygarnąłbym go.
A ja bym cię wyhealował. Czekaj. Taki pierwszy heal na spróbowanie. Pyk! pięćdziesiąt sześć. Pół H P. A przy okazji Division Aura.
Dobra, tutaj zostało jeszcze.
Tak to nazwałem po swojemu. <laughs>
<laughs>
Przez co teraz ty i ja mamy zwiększony armor o pięćdziesiąt pięć na czterdzieści yardów. Wiesz, wiesz o co chodzi.
No, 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 no. Level up!
Ja już mam questa wykonanego jednego.
Też, też.
Nawet. Już masz?
No, no.
Świetnie, no to biegniemy oddać. To już będą dwa questy wykonane. Yeah! I podejrzewam, że na pewno drugi, znaczy trzeci level już.
Żałuję tylko, że jak będę teraz grał tym krasnoludem, <clears throat> tą y, klasą, to że tracę plate'a, który oczywiście kozacko wygląda, ma full wyrypany w kosmos armor.
Tak?
No ale coś nowego będzie oczywiście dla mnie ciekawszą grą. Już widzę, że ten Hunter zapowiada się fajny.
Tak, tak. Y ale spójrz na to z tej strony. Czekaj, wezmę, wezmę sobie ten. Tracisz plate'a, tak? Masz maila. On ma tam mniejszy armor, to jest wiadome, no nie? Ale bonusy ma te same, tej samej, tej samej ilości, no nie?
A?
Dalej co ci mogę powiedzieć o Hunterze, to że ma zajebisty deszcz strzał. Pyk! <laughs> Naprawdę, do tego ma trapy. Stunujesz kolesia, uciszasz to chyba nie, nie jest pewne, ale na pewno kolesia zostawiasz w miejscu, może spelować, może różne rzeczy robić, ale nie może się ruszać. Masz, masz taką mgłę, o, to pamiętam jeszcze, masz taką mgłę, która spowalnia e, typów, to nie?
Ja... No. O kurde, daleko mam.
I ty biegasz normalnie, a jeszcze jesteś hunterem, to jest fajne, że masz swojego peta.
No i właśnie, i uważam, że będę szedł w siebie, nie w peta. Po prostu wolę strzelić mocniej.
Znaczy, wiesz, on będzie, on będzie zbierać agro, nie?
No ale chodzi mi o bardziej, wiesz, T T T.
Wiesz, no.
Battlegroundy. Ja wolę stać z tyłu.
Czekaj, tam jeszcze jest jakiś quest, chodź.
No, ty prowadź. Wolę stać gdzieś z tyłu i sobie postrzelać, używać skill, niż kurde patrzeć na mojego zwierzaka i się nim zajmować.
No.
Może to jest trochę dla, dla znających się na hunterach dziwne, ale jeżeli zobaczę, jak to będzie z petem. Jeżeli będzie pet fajny, to może będę się nim zajmował, będę go karmił, głaskał, kurde, będę mu pokazywał, gdzie ma szczać, gdzie ma leżeć, gdzie ma, kurde, za mną iść.
Mhm. <laughs> Jest jeden koleś na YouTubie, który pokazuje, jest taki poradnik na tym, na YouTubie, jak grać Hunterem. Nie podam jego tam niku, bo już nie pamiętam. Ale mądrze radzi do Hunterów, bo ma trzy buildy działające. Jeden wypieprza taki damage, że byłem w szoku, bo chyba na Wrath of the Lich King wypieprzał dwadzieścia pięć tysięcy średniego damage'u na minutę. Bo koleś miał jeszcze addon, który mierzył damage średni na minutę.
Ha.
Także powiedz mi, czy dwadzieścia pięć tysięcy damage'u to jest mało?
Na minutę?
Tak. dwadzieścia pięć tysięcy damage'u średniego na minutę. Średni, czyli że na przykład uderzał dwadzieścia pięć tysięcy za każdym razem.
No, a nie mówiąc o tym, że trafiały się krity za, powiedzmy, za czterdzieści tysięcy, ale też i słabsze strzały za dwa tysiące, no nie?
Nie, nie, to... No, dokładnie. Dokładnie.
To się zdarza fail strzał.
A na innych buildach miał po siedemnaście tysięcy ataku damage'u.
Dobra, tak patrzę po potworkach, kurde.
Tutaj jeszcze mamy. Nie, nie, nic tutaj nie zabijaj, bo tu widzę, że nikogo nie ma. Dobrze, że pod...
No, no, idziemy dalej.
No, dobrze, że potworki nie, nie sprawiają problemu, czyli nie są na agro zrobione. Czyli że ciebie same nie atakują.
Bo to byłoby irytujące.
Znaczy, wnerwiające, będzie trzeba uciekać, będą cię spowalniać.
No wiem, kurde, to jest przerypane, biegniesz sobie przez krainę, a to cię gówno atakuje.
No ale co to by było, jak...
Ale jak ma się wyższy level, to cię zostawiają w spokoju.
Ale spójrz też, też na to z tej strony, że chciałbyś, że biegniesz sobie przez kolejny i chciałbyś, żeby jakiś potwór cię zaczepił, nie? Dlatego...
Jeszcze jednego questa przyjąłeś tutaj?
Tak, tak. Aha, o kurde, widzisz?
O.
Dobry, pyk!
<laughs>
What can I do for you?
Za to wystawiaj dupala.
Ty, dwa... Dawaj. Nie, wiesz co, bez takich. <laughs>
Oh yeah. Oh yeah.
Ty fajnie skacze.
Oh yeah. Oh yeah. Pek, pek, yeah.
Dobra, dawaj, lecimy.
No.
Ehm, tak o, tutaj te potwory będzie trzeba zabijać, ale pierw polecimy do takich trzech punktów, ok? Tu widzę, że są jakieś trzy punkty do wzięcia.
Uh-huh. Cinek, co ty na to, że jak kurde skończymy nagrywać, to będziemy troszkę, pykniemy jeszcze trochę w befa?
Felix Chest. W Battlefielda trzeciego?
No oczywiście.
A prywatnie czy nagrywać?
A to zależy od ciebie.
No to zależy w sumie też od ciebie. O, ciężka sprawa. Bijemy po kolei. Ja zacznę.
No.
No ja pierdolę!
Kurde.
<laughs>
No to...
Jeszcze nie wiem, co to znaczy find. Ciężko wypowiedzieć. Czekaj, patrz. To chyba się tak robiło. Nie tak.
Find to jest find.
Tak, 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 tak.
Znajdź.
O panie. Nie pamiętam. Moment. Mm, będzie w ten sposób. Będzie tak. Ty jak się... Nie pamiętam. Powiesz mi może... Jak się...
Murzyn.
<laughs> Czekaj, jeszcze jedną rzecz sprawdzę, bo już pewny nie jestem.
Ja tu kurde przydensuję.
Nie no, tutaj działa, no nie, że item leci.
Przydensuję, bo jest zimno.
Aha! <laughs> Dobra, już pamię-, pamiętam jedną rzecz, którą właśnie sobie przypomniałem. Mniej więcej co to jest.
Find treasure.
Potrafisz, potrafisz to odczytać?
No find treasure.
No, klikasz na to i wyskakuje ci większa tam, bo to jest mój spell i nie rozumiem go.
No kurde, znajdź kurde. Nie wiem.
Dobra. <laughs> Kiedy indziej.
Na minimapie niby coś mi pokazuje.
Dobra. Jak widzicie, jesteśmy kompletnymi nobami.
<laughs>
<laughs> Nie znamy fabuły gry. Znaczy, nie wiem jak bio, ja nie znam fabuły gry. Ja po prostu przechodzę ją. Te, te dziki też.
No, cała fabuła opiera się na tym, że nawiązując do poprzedniej części, no kto grał w Warcrafta trójkę i kto oczywiście go przeszedł, to wie, jak się to wszystko kończy. Ja grałem w podstawkę, pamiętam zakończenie, że y, to wielkie drzewo zostało uratowane, ale wiadomo, że y, ten... Jak kurde ten zły książę miał na imię, co on potem kurde przyszedł?
O panie, o panie.
Ale na A miał.
Z nieumarłych?
Potem był nieumarłym.
Taki...
Blondyn.
O... Nie powiem ci, nie pamiętam już.
On właśnie jest tym The Lich Kingiem i y, WoW y, jest po prostu nawiązaniem online M M O, kurde, do ciągu dalszego fabuły, który oczywiście daje radę. Mamy ostatecznie pokonać The Lich Kinga. Jeżeli to zrobimy w tej serii, uznamy, że gra jest zakończona.
Szczerze mówiąc, będzie to ciężka sprawa, ponieważ to <laughs> zajmie nam naprawdę dużą ilość czasu, bo znaleźć trzeba sobie gildię. Yy, trzeba przytrenować osiemdziesiąty level, zebrać jakiś tam secik, może za, za arenki powiedziałbym nawet, żeby było przyjemniej. Po czym zmówić się z ludźmi na rajdy, wbić porządną postać i dopiero zabić Lich Kinga, bo to podobno nie jest łatwa sprawa. Odebrałeś tą skrzynię, tutaj jakaś powinna być.
Gildia, też gildia.
No, gildię będzie trzeba znaleźć.
Wejdziemy do jakichś kurde przefidowanych typów i będziemy się cieszyć, że jesteśmy dobrzy.
Wziąłeś tu skrzynię? Bo tu była skrzynia do wzięcia.
Tak?
No.
No wiesz, ja nie mam karbonita, więc będę trochę omkły.
No tutaj powinna taka świecić się.
Yy.
Turururu, pururu. Czekaj, bo tu jakiś quest za czterdzieści osiem sekund coś się stanie, że mam wziąć coś z Scalding Morn Brief.
Kurde. A no ty, karbonity nawet to pokazuje. Kozackie.
No po prawej piszę, no nie? Nie mam karbonita, ale tutaj timer jest w tym miejscu.
Nas... U mnie za pi-, u mnie za pięćdziesiąt sekund się po-, pokaże.
No, zobaczymy i powiem ci, że jestem głodny.
Kurde, będzie to zmuła przez minutę. <laughs> Ale no...
Dobra, to może powiem o tym, co dzisiaj zrobiłem i dlaczego tak długo czekałeś na mnie, żeby to nagrać.
No powiem wam, że to było trochę ciężkie. Bo mieliśmy nagrywać trzy godziny temu, albo dwie mniej więcej.
Otóż... No, otóż y, kupiłem sobie fajny wiatraczek do komputera za dwadzieścia złotych osiemdziesiąt i postanowiłem go zainstalować na front, a wymagało to demontażu obudowy wraz z podzespołami i dlatego to tak dużym czasem mi zleciało. Dawać skrzynię, dawać skrzynię, gdzie ona jest?
Bio. Przedstawić ci moje krzesło? Nie wiem, czy będzie słychać. O ja, to była minuta na zebranie wszystkich trzech chyba.
Felix Box, Chest.
Nie, czekaj, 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 czekaj. To był...
A czekaj, jesteśmy w party, to może nam to zaliczyło.
Masz Felix Box pierwszy?
Nie.
No to ci nie masz.
Ja pierdzielę.
No to mamy już pierwszy problem.
<laughs> I, y,
To może rozwiążemy go zaraz po tym, jak ja wykonam. Wszystkie questy powykonujemy i zatrzymamy się.
no to...
Myślę, że na tym, albo nie wiem, w sumie ile chcesz grać?
To, to, to. No nie wiem, kurde.
Bo wiem, że jeszcze B F a chcesz.
Y, to jest właśnie, czekaj, Cinek, bo to są potwory, to byśmy je ubili już z góry. Bo to jest wina właśnie prywatnych serwerów, że mimo, że jesteśmy w party, zawsze coś się zbuguje.
A no w sumie. Znaczy myślę, ja zebrałem tą skrzynię, tak? Czyli tak jakby...
Ale w party byliśmy i to tak nie powinno być.
Ale był przedmiot na ziemi, tak wiesz. I to tak chyba powinno być.
Ale łupie.
Widzę.
Yeah.
Tak na dziesiątym levelu dopiero można z tego duela robić. Sprawdzimy się. Co ty na to?
Dobra. Yy,
Tego nie, tego nie, tego nie. No. Tamtego, tamtego tak.
świniak.
Coś mi baguje się. Właśnie to mnie niesamowicie wkurwia.
Jak skaczą?
W Burning Crusade było tak, Burning Crusade było tak, że potworki przechodziły przez ścianę albo atakowały cię przez ścianę. Na szczęście w Wrath of the Lich King to bierz.
Skrzynia!
Na, na szczęście w Wrath, w Wrath of the Lich King już to usunęli. A jak widzicie, nadal są problemy z tym całym tam ich bieganiem. Nie atakuj, pójdziemy dalej.
No to łupaj przed siebie.
Ciekawe, czy komuś się spodoba to. <laughs>
Zważajcie, że te drzewa są monstrualnie zbyt wielkie.
Zajebiste są. A,
Przesadzone, zbyt O P.
a zważyłeś na to, że my jesteśmy mali?
No dobra, ale ork, kurde, mimo iż wielki.
Ale są...
Quest complete.
Quest complete. Ale widzisz, że są tutaj normalne drzewa, niektóre są takie... Pyk! <laughs>
<laughs> Dobra, na szczęście, na szczęście nie ma agro.
Gdzie jest skrzynia?
Masz?
Nie.
No.
Znikła mi.
To jest właśnie, kurde, to. Więc czekaj, to chodź może gdzieś dalej coś zabić, a to wrócimy zaraz.
To nas... Oddamy...
Chodź do następnego punktu.
Albo chodź już po następną skrzynię lepiej.
Tak. A wtedy się wrócimy i weźmiesz i tak, kurde, i...
Zabijemy jeszcze... Dawaj tą świnię, bo to ich mamy za mało.
To upaj.
Zwiększę armor sobie. Nie wiem, po co ja dwójki używam, jak ona jest buffem. Takim fajnym.
Dobra, Cinek tutaj.
<laughs> Czekaj, bo właśnie ja zawsze zapominam, wiesz o, o czym? Że ludzie mnie oglądają, nie?
No.
I oni pewnych rzeczy mogą nie wiedzieć, a ja mówię, no i dwójka jest takim buffem i, i już nie wiedzą, o co chodzi, no nie? Wiesz, o co chodzi. Często zapominam o takich rzeczach, że ja to wiem, ale ktoś może tego nie wiedzieć.
No, oczywiście opis też jest potrzebny.
Wiesz, wiadoma sprawa, że ja za wiele o tej grze nie wiem, no nie?
<laughs> Ty masz tylko bić level.
No bo taka jest prawda, no.
Ty masz tylko bić level.
No to jest, to jest taka prawda, nie? Że ja za wiele o tej grze nie wiem. Nie wiem na przykład, kiedy użyć jakiegoś skilla czasem, bo mo-, ja to mogę robić niby dobrze, bo używam skilli, nie? Napierdzielam damage, nie? Ale mogę zrobić to źle. Wiesz, o czym, o czym mówię, nie?
Chłopie, ja sobie naciskam, naciskam trójkę i strzelam, a mam ogólnie już sześć skilli.
Ja mam pięć. No i szóstym jest moja Division Aura, która zwiększa mój armor i twój o pięćdziesiąt pięć. Dobra, no tutaj jest nas-, następna skrzynia.
Aha, już wiem, o co chodzi z Track Beast. Jest to umiejętność, którą... Wiesz, jak to podnosi łapę do góry, no nie? O, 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 no.
Aha, tak, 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 tak. No, no, no. O yeah, pyk, pyk!
Tak masz minimapę, no nie? I masz takie gówno, na przykład tam...
<laughs> Pokazuję ci potwory, tak.
Tak, to mi pokaz...
E, nieumarłych chyba. Nie, czekaj. E,
Pokazuje mi potwory, to...
humanoidów.
To...
Właśnie chyba nie wszystkie potwory. Kto bierze?
Masz, zbierz to.
Chyba nie wszystkie potwory, tylko jakieś tam... No.
To znaczy wrócimy, weźmiesz ty, a potem się tu wrócimy i wezmę ja.
Czy zabij... No dobra.
No, świniaki na swojej drodze spotkamy.
Może.
No,
No, przydałoby się, bo jeszcze trzeba zabić trzy świnie.
no, na pewno będą na drodze.
B.
No i kurde, i to jest naprawdę dla mnie do dupy umiejętność, kurde, ja jej kompletnie nie potrzebuję, bo wystarczy, że będę zabijał to, co będę miał przed sobą na ekranie.
To jest taka dodatkowa, nie?
A, dlatego na, na razie wy, wypierdzielać to.
Cię-, ciężko to nazwać. Wiesz, my możemy nie wiedzieć, o co w tym chodzi, okaże się, że to jest mega super skill. <laughs>
<laughs> Już to wyrypałem, ale i tak mam go minimapę szybki wybór. Dobra, to kurde klapnę.
Mm.
Potworów się nie opłaca chyba bić zbytnio. Ale możemy pobić. Trochę expa wpadnie więcej. Żeby ludzi nie zamulać.
Eee,
Chociaż na swojej drodze spotkamy milion potworów, więc zabicie pięciu innych <laughs> nic nie zmieni. Co ty gadasz?
chłopie, no, normalnie.
Pyk! Mogę cię puknąć w dupę rano?
Dajesz.
Jest godzina dziesiąta. <laughs> O, jest skrzynia.
Stoi...
Ty pa- pamiętasz tamto, jak, jak nagrywałem jeden
O.
Quest complete.
filmik, nie? Była godzina chyba czternasta ileś tam. Powiedziałem, że idę się wysrać. <laughs>
<laughs> No teraz ta, y, widzowie, sorry, idę się wystać. Stop fraps, włączyłeś fraps na czterysta jeden. Ale była jazda, kontynuujemy dalej. <laughs>
No, trochę w chuja poleciałem.
A ja od razu odruchowo, jak powiedziałeś, że idziesz ten, to ja od razu na zegarek, żeby, żeby zobaczyć, ile ty czasu chłopie stał.
<laughs> Szybka sprawa nie była. <laughs> Dawaj, bijemy te potworki, będzie trochę, trochę szybciej.
Dobra.
Wiem, że nie trzeba, ale... To może ja wytłumaczę...
Czekaj, czy level...
Bo chuj.
No, level gównianie skoczył. Ty, ale jaskinia. Nice.